To jest lód i to też jest lód i to też. Jak to możliwe, skoro wyglądają tak różnie? Pierwszy to ten zwykły, który przygotowujemy z wody. Znasz go z kostek do napojów. Schładza, ale w cieple po krótkiej chwili topnieje. Drugi to suchy lód. Wcale nie z wody, tylko z dwutlenku węgla. Tak, to ta substancja, a właściwie gaz, którego pozbywamy się z każdym wydechem. Więc dlaczego jest w takiej formie? W tej postaci ma temperaturę aż minus 79 stopni Celsjusza i w odróżnieniu od zwykłego lodu nie topnieje. Od razu zmienia się w gaz, dlatego nie zostawia po sobie śladu. Idealny do przechowywania i transportu rzeczy, które muszą pozostać naprawdę zimne. A trzeci to lody smakowe, na przykład te kuleczkowe. One też mogą powstawać z zamrożonej wody, ale z pysznym dodatkiem, chociażby malin czy truskawek. I w sumie to jest świetny duet nauki i smaku. Suchy lód pilnuje temperatury, a lody dzięki temu są cały czas zmrożone i pyszne. Zaskoczyłam Cię? To kliknij w serduszko.